Pozalewało się.
Siemanko, słuchajcie, pokażemy wam, jak wygląda powódź. Znaczy, jak wygląda sytuacja w Żuku, kiedy pada deszcz. Tak, to jest woda. Tak, zbieramy deszczówkę do kubka złombolowego. Tak, ta ciemna plama to też jest woda. Tak, tu <laughs> też nam leci.
Ochrona kierowcy.
A teraz zobaczcie naszego szofera i jego pomocnika, który zbiera deszczówkę zaraz za nim. <laughs> Żeby mu na kark nie kapało. Na dwa kubki aktualnie <laughs> jedziemy. Maciek, pomachaj.
Hello!
<laughs> Także e, wiemy, że nic nie wiemy o byciu prawdziwym szoferem. Naprawdę wiemy. Trzymajcie się, cześć.